<clears throat> Halo? Halo? Tu Eron, Eron Vale. Jeśli ktoś mnie słyszy, nadaję z bunkra. Nadal. 94. dzień, o ile dobrze liczę. Czas się tu rozmywa. Ściany bunkra, to one pożerają dni. Nie ma zegara, nie ma słońca, tylko ta cholerna dioda. Zielona, teraz zielona, ale o tym może później. Ema jest ze mną, siedzi z boku i milczy jak zawsze. Ale jej oczy, one patrzą, jakby coś chciały powiedzieć, jakby coś wiedziały. Ema znowu się nie odzywa ani słowem. Stała w drzwiach pomieszczenia magazynowego, boso. Patrzyła znowu na mnie, długo. Jakby chciała coś powiedzieć, ale nie umiała. A może nie miała do kogo? Zostawiłem jej kanister z wodą, kawałek batona na talerzyku. Wróciłem po godzinie, ale nic nie zniknęło, nic nie zjadła. Wszystko leżało jak zostawiłem. Nawet tego batona nie dotknęła. Wczoraj wydawało mi się, że słyszę, jak płacze. Poszedłem do jej pokoju. Ciszę zastałem. Tylko ta cholerna jaszczurka z plastiku, Lilo. Ta leżała na środku podłogi, odwrócona ogonem do góry, jakby ktoś ją rzucił. Ema? Ty? Nie zapytałem. Nie było kogo pytać, czy Ema naprawdę tu jeszcze jest? Bywa, że czuję jej obecność. Naprawdę, nie halucynacje. Czuję zapach jej szamponu, tego, co został w butelce. Słyszę, jak drapie paznokciami ścianę bunkra. Czasem porusza przedmiotem, kubkiem, łyżką. Wiem, że to ona. Ale kiedy tam idę, nikogo nie ma. Raz zostawiłem otwarte drzwi do mojego pokoju. Wróciłem i znalazłem mój notes. Strona wyrwana leżała na podłodze, coś napisane kredą, dziecięcym pismem. Ty nie jesteś moim tatą.
Nie wiem, czy to jej ręka, czy to moja. Może napisałem to we śnie, może to bunkier, te ściany, one czasem szepczą. Nie dosłownie, ale czuję, zdarza mi się mówić do niej, jakby była obok, bo czasem mam wrażenie, że jest. Dziś rano siedziałem przy panelu filtracyjnym, sprawdzałem rury. Znowu przeciekały i wtedy chłodny powiew, delikatny, jakby ktoś stanął za mną, ale potem jej głos na sekundę. Tato? Odwróciłem się i nic. Pusty korytarz, tylko kurz i ta cholerna, cholerna jaszczurka pod stołem. Zacząłem się zastanawiać, czy Ema umarła tamtego dnia razem z Sarą? Może nigdy nie wyszła z chłodni? Może to ja widzę ją, bo muszę? Bo bez niej nie wiem, kim jestem. Pamiętam, jak kiedyś, gdy byłem dzieckiem, bałem się ciemności. Matka do mnie mówiła, jeśli czujesz coś w pokoju, ale nie możesz tego zobaczyć, to może jesteś to ty, część ciebie, która nie chce być sama. Może Ema to cząstka mnie, cząstka, która została, żeby się ze mną pożegnać, ale to niemożliwe, prawda? Ja ją widzę, czuję, słyszę. Czasem. Chyba. Dziś zostawiłem otwarte drzwi do technicznego. Tak, tego pokoju, gdzie leży Sara. W nocy drzwi się zamknęły. Nie, nie ja ich nie zamkłem. Nie Ema. Przynajmniej tak to sobie powtarzam. Najgorsze jest to nie wiedzieć czemu, czy żyjesz z córką, czy ze wspomnieniem. Czy śpisz obok ciała, czy obok własnego szaleństwa? Coś się stało. Rano system się zawiesił, cały interfejs padł. Wyświetlacze czarne, wentylatory w martwym wietrze. Pomyślałem, to koniec. Ostatni oddech, ostatnia iskra. Biegałem po korytarzu jak wariat. Obudziłem Emę. A, jeszcze spała. Krzyczałem do niej, do ścian. Potem system się zrestartował. Sam, bez mojej ingerencji. Wtedy coś dziwnego. Filtry powietrza, te, które miały działać tylko na kilkanaście godzin, pokazały zielone. Zielone, rozumiecie? A system przez cały czas podawał zaniżone dane, fałszywe alarmy, albo ja źle je odczytywałem?
Nie wiem. Nie wiem, czy to ulga, czy przekleństwo, bo szczerze już się pogodziłem z końcem. Byłem gotowy na to, że umrę. Gotowy, że to wszystko się skończyło, ale skoro system działa, skoro mikrofon działa, chyba, może ktoś mnie słyszy, nie wiem. To może powinienem mówić dalej. Dla siebie, dla niej, dla was, jeśli ktoś tam jest. Emma dziś przyglądała się chłodni, nie weszła. Tylko stała, dłonią dotykała futryny, jakby czekała, aż ją otworzę. Nie otworzyłem, ale musiałem tam wejść. Filtry wróciły do normy, ale zapasy? Niestety. Łóżki puste, proszki rozpuszczone. Został tylko chłód. Wszedłem do środka, do tego zimnego, martwego pokoju tam, gdzie Sara. Wiesz, co zrobiłem? Zdjąłem z niej fragment, kawałek. Nie pytaj jaki, nie oceniaj. Nie dla siebie. Nie miałem odwagi zjeść. Przygotowałem go, opaliłem nad ogniem. Dorzuciłem liście porostów, które znalazłem w filtrach. Trochę soli z pakietu wojskowego. Emma siedziała przy stole, milcząca, włosy przyklejone do czoła miała, oczy szkliste, jakby wiedziała, ale nie dotknęła jedzenia. Ja też nie. Patrzyliśmy na nie. Jak na ołtarz, jak na pomnik. Chciałem jej powiedzieć, że nie miałem wyjścia, że musiałem coś zrobić, że to był tylko gest, taki symbol, przeżycie. Ale wtedy Emma wstała, odeszła do pokoju, zatrzasnęła drzwi za sobą. Cisza, taka, która boli w uszach. Nie wiem, czy to ona, czy coś jeszcze z niej mnie słucha, ale ja mówię. Mikrofon staje się spowiednikiem, kablem do duszy. System kłamał o filtrach, może kłamie o wszystkim, może Emma nie jest Emą, może Sara nigdy nie była w chłodni, może to ja, może to wszystko jest we mnie. Te ściany, ten szum, te drzwi, które same się zamykają. A, Czasem słyszę ją, Sarę. W szumie radia mówi: Eron, dlaczego to zrobiłeś? Ale to nie ona, nie może być. Ona jest za drzwiami zamknięta, a może w środku to ja jestem zamknięty? W środku siebie? A, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje na świecie. Nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. Ale skoro system kłamał o filtrach, może kłamie o wszystkim. Może to nie koniec. Może to dopiero początek? Ema znowu zaczęła rysować. Znowu... Ema przemówiła. Nie tak jak wcześniej. Nie, tatusiu, nie, czy mogę spać? Dziś zadała pytanie. Dlaczego ją zostawiłeś w chłodni? Głos był obcy, dojrzały, za mądry jak na dziewczynkę, zbyt spokojny, jakby mówiła... Jakby ktoś inny mówił jej ustami. Zamarłem, patrzyłem na nią długo. Siedziała na metalowym krześle, boso, nogi podciągnęła, nie mrugała. Czemu ją tylko pokroiłeś? Czemu nie zjesz jej całej? Zatkało mnie. Odpowiedziałem jak idiota, suchym, drżącym. To nie tak jak myślisz, ale to nie miało znaczenia, bo wtedy Ema powiedziała, może to jedyny sposób, żeby ją zatrzymać przy sobie, jak cię opuściła. To boli, prawda? A gdyby była w tobie? Cała, na zawsze? Nie wiem, jak to się stało, ale znowu wszedłem do chłodni po raz trzeci. Już nie było mi zimno. Nie było obrzydzenia, nie było wątpliwości, tylko cisza. Taka cholerna cisza, że aż bolało. Wyciąłem kolejny fragment, tym razem więcej. Ułożyłem na aluminiowej tacy przyprawy, sól, papryka. Ema tylko patrzyła. Jak sędzia, jak księżniczka obserwująca kata. Nie zbliżała się, siadła dalej na tym swoim krzesełku. Usiadłem przy stole, zjadłem pierwszy kęs i wtedy coś we mnie się złamało. Zacząłem płakać. Nie krzyczeć, nie szlochać. Cicho, bez dźwięku. Łzy po prostu leciały mi po policzkach. Ema powiedziała, to nie Sara była dla ciebie najważniejsza, tylko to, że miałeś rację o końcu świata, o spisku, o bunkrze, o wszystkim. Powiedziała, że Sara próbowała żyć, a ja tylko planowałem przeżyć. Nie odpowiedziałem, nie Patrzyłem na nóż, na krew na dłoni, na resztki mięsa i zjadłem. Do końca. Dla niej, dla Emy, dla mnie, dla tego wszystkiego. Zjedz więcej, będziesz miał więcej siły, wtedy wszystko będzie miało sens, powiedziała. Pamiętam dzień, w którym Sara powiedziała: cokolwiek się stanie, nie pozwolę, żebyś został sam. Byliśmy wtedy w ogrodzie. Było lato, pełne pszczół. Sok z arbuza spływał jej po buzi. Śmiała się. Ema kopała dołek dla sadzonki lawendy. Sara wzięła mnie za rękę. Nawet jeśli umrę, będę z tobą, bo ty nigdy nie zapomnisz. I miałeś rację, tato. Nie zapomniałeś. Kolejnego dnia obudziłem się i jej nie było. Kołdra była na podłodze. Jej pokój pusty, bez ciepła, bez śladu, tylko lekki cień na materacu. Ema nigdy sama nie wychodziła. Zawsze czekała, pytała, czy może. Milczała. Teraz nic. Zawołałem. Raz, drugi, 10. Krzyczałem, wrzeszczałem. Ema! Ema! Nie odpowiedziała. Pierwsze, co sprawdziłem, to właz. Ten stalowy. Zasuwy były na miejscu, klucz u mnie przy boku, nieruszony. Nie mogła wyjść, nikt nie mógł wejść. Gdzie jesteś, Ema? Czemu mi to robisz? Rozwaliłem kuchnię, mikrofalówkę w kącie, stół przewróciłem, słoiki rozwaliłem. Przeszukałem magazyn, schowki, szuflady, wentylację, krzyczałem jej imię. Ema! Włączyłem wszystkie światła, mówiłem do kamer, do ścian, do duchów. Odezwij się, to nie jest kurwa śmieszne. W łazience rozerwałem zasłonkę, wypatrywałem cienia, oddechu. W chłodni, z tej Sarą nic. Czy ją zabrałaś? Czy znowu jesteś? Czy jestem tylko ja? Upadłem na kolana w sypialni, tłukłem pięścią w podłogę, raz, drugi, dziesiąty. Ręce miałem całe we krwi, oddychałem jak zwierzę. Przy gramofonie włączyłem winyla. Cisza, zgasło światło. Czy to kara? Czy ja jej to zrobiłem? Spojrzałem w lustro, nie poznałem siebie. Byłem brudny, spocony, oczy przekrwione, zęby zaciśnięte. Czy ona w ogóle była, czy już umarła? Może Sara nigdy nie istniała? Może jestem sam od początku? Znalazłem jej małego misia z połamanym uchem. Leżał pod szafką. Przytuliłem go. Siedziałem w ciszy godzinę, może dwie, może całą noc. Czasem słyszę je obie w szumie radia. Eron, dlaczego to zrobiłeś? Tato? Ale to nie one, nie mogą być. Czy są we mnie albo nigdzie? System kłamał o filtrach, może kłamie o wszystkim, może bunkier to nie bunkier, może to moja głowa? Te ściany, te drzwi, te cienie.
Emma zniknęła. Nie wiem, czy żyje, czy się schowała, czy w ogóle istniała. Może to ja jestem martwy, może... A, kurwa, nie wiem, bunkier rozpieprzony. Wszędzie bałagan, a we mnie? We mnie cisza. Czekam. Może wróci, może. Dobra, muszę oszczędzać te cholerne powietrze, bo... A, halo, tu Eron. Koniec transmisji na dziś.